Witamy na konferencji prasowej e, trenera Molde Ole Gunnara Solskjaera, która będzie bardzo krótka, więc prosimy od razu, przejdźmy do pytań.
Anything before I can go? <laughs>
Może trener skomentuje mecz po prostu.
Naprawdę. Uh, how would you comment on the match?
Uh, a close game, uh, not many chances. I think uh, they came as we expected, didn't want to concede a goal, but also uh, wanted to control the game. And uh, once again, I think uh, their keeper is very valuable, their most important player again.
To był e, wyrównany mecz. Legia wyszła z nastawieniem, e, nie chcąc stracić bramki, ale chcąc również kontrolować spotkanie. Mecz był bardzo wyrównany i po raz kolejny potwierdziło się, że bramkarz Legii Duszan Kuciak jest wyjątkowo wartościowym zawodnikiem.
Łukasz Kluczyński, Radio Gol. Panie trenerze, czy podobał się panu e, szczególnie jakiś piłkarz Legii Warszawa, czy na dłużej zapamięta pan jakieś nazwisko z zespołu gospodarzy?
Is there any particular player in our team that you liked, that you will remember for?
Yeah, I think uh, there's loads of talented players, and uh, obviously, as I said, the keeper uh, has done fantastic in the two games. Uh, I think he's uh, made made them through because we have uh, had enough chances to score goals. And um, I really like, I can't pronounce his name, but the twenty-five obviously is a very good player.
E,
And but no disrespect to the others, this is a good team with lots of good players, but those are the two I uh, I notice.
e, trenerowi e, oczywiście bardzo podobał się bramkarz, tak jak wspomniał wcześniej. Uważa, że w Legii gra bardzo wielu utalentowanych zawodników e, i bardzo podoba mu się gra Jakuba Rzeźniczaka.
Konrad Feszter, Gol kropka P L. Mam takie pytanie, czy trener Solskjaer chciałby skomentować jakąś tutaj sytuację z drugą żółtą kartkę, z drugą żółtą kartką dla, dla jego piłkarza, czy zgadza się z decyzją sędziego?
Have you had any doubts when Ekpo received the second yellow card? Is there any issue?
No, no, no. We uh, obviously we in two games now we have uh, two red cards, and we're not a we're not a bad team. We're not very. Uh, that's just made it more difficult for us to score a goal at the end. But we had a fantastic chance one minute before full time, and uh, there he is again, number twelve, Kuszczak. He's always there.
E, Trener nie miał nie ma żadnych obiekcji, jeżeli chodzi o drugą żółtą kartkę dla Ekpo. Wspomina o tym, że jest to druga czerwona kartka e, w kolejnym spotkaniu z Legią.
E, oczywiście to spowodowało, że e, wygranie tego meczu było dla nich dużo trudniejsze. E, mimo wszystko i tak udało im się stworzyć klarowną sytuację na, na, na parę minut przed końcem spotkania.
Marcin Szuba, Telewizja Polska. Przed losowaniem można było przeczytać wypowiedzi pana trenera, że jest pan raczej zadowolony z wylosowania Legii. Czy w takim przypadku odpadnięcie z Legią traktuje pan jako zawód?
Um, after the draw, um, I believe you said that you were happy uh, uh, with the perspective of playing Legia.
Yeah.
Uh, do you consider losing in that um, in that game a, a big defeat for you?
Uh, it, I, I was happy in the way that it, I thought it was gonna be two close games, and I think over the two games we've, we've seen two very close teams, and, uh, it was always gonna be, uh, decided on, uh, maybe a, a good finish or a good, good save. And I think, uh, obviously we're disappointed, but, uh, I wish, uh, Legia good luck, because I, uh, I really like, uh, the club, I like the staff, and, um, uh, I've had, uh, um, you made good friends here.
E, trener wspomina o tym, że mówiąc o tym, że był zadowolony z losowania, miał na myśli to, że to będą dwa wyrównane spotkania, że rywale są w swoim zasięgu i będą decydowały szczegóły, ale oczywiście w dalszej e, drodze życzy Legii sukcesu, bardzo będzie dobrze wspominał swój pobyt i pobyt jego drużyny w Warszawie. E, jest zadowolony z tego, jak e, klub podjął e, e, jego drużynę, więc oczywiście jest e, smutny z powodu porażki, e, ale będzie życzył nam wszystkiego najlepszego.
Krystian Grzelak, Legia kropka com. Chciałem zapytać, jakie trener ma zdanie o kibicach Legii.
What were your impressions about the supporters?
Oh, it's, uh, unbelievable, you know, uh, to have to be able to play in front of that crowd. Uh, the supporters should be proud of themselves, and I think the, the club should be proud of the support they have. It's, uh, for my players, it's a, it's a, it was a great experience, and for me as well. I think it's, uh, unbelievable the, uh, the, uh, the support. So, uh, I think you, you have to say well done to, to them as well. It's, uh, a good experience that I always will remember.
Mm. Trener mówi o tym, że doping kibiców Legii jest, e, jest niewiarygodny e, i na pewno niesamowicie pomaga drużynie. Legia powinna być dumna ze swoich kibiców i powinna pogratulować im ich postawy e, i ich dopingu, który pomaga drużynie.
Okay.
Dziękujemy bardzo.
I will go home and cry. <laughs> Thank you.
Trzymaj się.
Thank you.